Witajcie, hej, hello ludzie, tutaj pan Pierko, a to jest Doom Ultimate, trzeci epizod. Kontynuujemy nasz maraton, niedepresyjny, a już po prostu Doom, Fast Monsters, Ultra-Violence. Nie mogę przestać się ranić. A my kontynuujemy naszą zabawę. Sekretny poziom, Warrens. O fuck. Pierwszy poziom już nie taki straszny, co? Jak się to wyjebie, będzie X D. No ale mam dobrego cela, nie? Na pewno wiem, gdzie pójdę do kolejnego pokoju. Hehe. Ale to już nie w tą stronę, tylko w tą. Nara, śmieciu. O, ja się sfakapowałem tam. Ale czy jest sens tędy chodzić? Oczywiście, że nie. Zapomniałem. Że to nie ma sensu. Zajebiście. Jestem dzbanem. Czy to tam to był sekret? Trudno. Mam nadzieję. Chyba że sekret jest gdzie indziej, ja tam po prostu nie musiałem iść. A, nie pamiętam. To był? Nice. E, powiedziałbym, że to jest tyle. Hmm, ciekawe, co tutaj jest. <sighs> Zajebiście. Na pewno nie biorę power downa. Ale tam jest nieśmiertelność. Siema, gnoju.
Mam dużo rakiet. Mogę się z tobą napieprzać rakietami. Osłabiłem cię już. Szkoda, że tutaj nie ma tego berserka, to będzie pięścią pobił. <laughs> A to jest bardzo zła wiadomość. Założę sobie, jakby miał mnie zone-shotować nagle z jakiegoś powodu. Dead. To znaczy dwadzieścia siedem na osiemdziesiąt osiem potworów. O no. Ja pierdolę. Zapomniałem. Teraz to się to dopiero kurwa zacznie, nie? Zapraszam. Żebyś wszedł czy coś. Was he alone? I don't know. Ja pierdolę. To jest jakby... Dobrze, że tutaj zauważyłem strój. Dzięki niemu poszedłem od razu dalej. A... Czy jest kolejna nieśmiertelność? Coś się wydaje, że jak użyję tej nieśmiertelności, to będę musiał szybko jej nie zmarnować, tak mógłbym powiedzieć. O Jezus, jak ja marnuję tutaj dużo amunicji. Nie? Wiecie co jebać. Już lecimy. Miałem jak wy używać nieśmiertelności, ale ja ją właśnie w ten sposób używam.
<laughs> No nie wiem jak wy, ale ja w ten sposób używam nieśmiertelności. What the fuck. Straciłem też dużo życia. Ja o tym wiem. Nie wiem, gdzie jest sekret. Okej. Okay. Patrzę na O B S-ie, bo jest, nie ukrywam, jaśniejsze. I patrzę, że są fajne lagi. Trudno. Gościu, dostałeś tyle rakiet. Przynajmniej splash damage, nie? Soul Sphere. Tylko dajcie mi znowu armor. Dobra, to są ostatnie potwory. Ja się tak zdziwiłem, że to... Czekaj, to, to nie była tylko walka z Cyberdemonem? What the fuck? Gościu! To jest nieśmiertelna szmata. Dawaj mi ten cały... To wszystko. Świetnie. Gdzie jest sekret? <laughs> Nie wiem, pewnie zjebałem tam wtedy. No, jeśli to jest dla mnie nieosiągalny sekret, no to wiecie, nie? O, świetnie. To chuj. No wiem, nie powinienem, bla, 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 ale to jest sekret, którego nie mogę już oddobyć, więc... A nie, jednak nie. To nic się nie stało. Chyba, I guess. Proszę mi nie lagować gry. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Kurwa, grę mi lagujecie. Gorszego armora nie założę. Mm-mm. Mm-hmm.
<laughs> Dobry sekret. Power down. Ja nie wiem, co tam się wydarzyło. To jest pierwszy poziom, nie wiem, o czym mówicie. Umarłem, to muszę restartować. <laughs> Właśnie. Dobra, i to by było na wszystko. Wszystko. To by było na tyle. Ja dziękuję wam bardzo za oglądanie. Z tej strony był pan Pierko. Trzymajcie się. Hej.